Po co bić pianę, gdy on sportów uprawia parę? Zimowe to zwierzę, nart parę ubierze i rękawic parę, bo wszystko ma do pary. Nawet mogą leśne laski w bagażniku liczyć na dwa kaski i takiej na nartach dzionek MKOL-u to przedsionek. Para, para, wszędzie para, paranoja, para nasza, para polska, kapusta i kasza, codzienność nasza. A Himalaje radości są te, że będzie w MKOL-u. A miał w kiciu siedzieć Andrzej D. Na stoku par nie brakowało, więc Agaty się nie brało, bo droższe w sporcie niż nerki jest milczenie lub brak partnerki, co zaciska tylko zęby i nie puszcza pary z gęby.